Zbliża się majówka, więc pewnie wszyscy potrzebujemy ciekawych przepisów, aby móc wspólnie spędzić czas z przyjaciółmi przy stole lub na świeżym powietrzu.
W dzisiejszym szorcie przypomnimy Wam naszą top listę przepisów idealnych na majówkę lub na piknik. Znajdziecie w niej grillowane ziemniaki z wiosennym dipem, warzywne szaszłyki, tosty z grillowanymi warzywami i pastą z tofu, kotlety soczewicowo-ryżowe, bułki do burgerów, a także sałatkę ziemniaczaną, a na słodko jabłecznik sypany, ciastka sezamowe z bakaliami i lemoniadę z gruszek i limonek. Na koniec mamy dla Was konfiturę imbirowo-cytrynową, z której również możecie zrobić pyszną lemoniadę. Dokładne przepisy i linki do odcinków znajdziecie na dole w opisie odcinka. Smacznego i na zdrowie!
I na zdrowie!